Dzień dobry i jesteśmy w Pradze, moi kochani, super, ekstra, ciemno, jak w dupie. E, tak mi się wydaje, że trafiłyśmy na jarmark bożonarodzeniowy, ale jeszcze nie wiem, zobaczymy. E, oczywiście za co jeżdżę na te wycieczki moje? Za to, że kroję moje klientki na paznokciach. Także zaraz zobaczymy, co tu się dzieje, ale czuję jakąś kiełbę. Ładne, nie? Mam pamiątkę. Słuchajcie, nie wiem, co to jest za most, ale jest mega piękny. Pozdrawiam swoich widzów, pozdrawiam cię, Zenek. Nie wiem, czy o ten most ci chodziło. Kurde, jestem zachwycona normalnie, jak to wygląda. Mega pięknie.
Tam coś jest jeszcze ładnego, ten.
No, mega. Ale ładnie. Tylko strasznie dużo ludzi. Dużo ludzi, ja filmuję samych ludzi. Ale dobra, idziemy dalej. Uuu, ketchup musztarda! <laughs> Idziemy jeść. Dobra, może być. Tu? No. To ja zatrzymam. Dobra, mamy bagietę z kurczakiem. Tak się prezentuje. Zapłaciłam za nią sto osiemdziesiąt koron. Nie mam pojęcia, ile to jest w przeliczeniu. Musiałam sobie nawalić musztardy i keczupu sama. I próbujemy teraz. Suche. Tak? Mm. Może być suche, bo już dwa wina wypiłam. Ale dalej może być trochę. Buła słaba. Żarcie. Żarcie i nagrywanie to jest najlepsza rzecz, którą można zrobić. Chcesz z tej strony jeszcze?
Nagrywa się w ogóle?
No.
Nie, ja już dziękuję.
pięćdziesiąt sześć minut już. E, sekund.
Ja tylko chciałam spróbować.
Nie da się chyba wyjąć tego. Nie da się. Dziwnie szaszłyka gryźć z, z kijem. No, dziwnie. Nie da się wyjąć kija. O, o, poszło. Uuu. Czy dobre? Średnie. Czy drogie? Średnie. Do zobaczenia później.
Oczywiście nie mam pojęcia, po co dodałam ten krótki filmik tutaj, czyli mamy zlepek małych filmików w całym dużym filmiku i lecimy dalej. Także widzicie, jestem mistrzem przejść, mistrzem nagrywania filmów, super jest. Tutaj tak na dobrą sprawę <laughs> również nie pamiętam, co to było, po prostu było tego tak dużo, musiałabym przejść razem z bilecikami, które miałam i ze zdjęciami, żeby wiedzieć, w którym miejscu byłam i o której godzinie. W Pradze wykupiłam sobie tą kartę turystyczną Praga Visitor Card, za którą dałam czterysta osiem złotych i ona była dostępna przez czterdzieści osiem godzin. I tak na dobrą sprawę mogłam sobie zwiedzić, zwiedzić około siedemdziesięciu atrakcji, przejeżdżać autobusami, metrem i tramwajami. Fajna sprawa moim zdaniem.
Již stále běží jen propadá se
Oczywiście kolejny zlepek w moim cudownym filmiku i zaraz przejdziemy do zjedzenia zupki gulaszowej.
Zupka gulaszowa. Zobaczymy, jak to wygląda. W Pradze jestem. Czy jest jakieś mięso? No coś tu jest. Zaraz zobaczymy, posmakujemy, czy to dobre chociaż. Zupę gulaszową próbuję, brwi mi się rozjechały od czapki, włosy przyklapnięte, ale taki chlebek z zupą, sto pięćdziesiąt dziewięć koron. Grunt, że ciepłe. Mm. Ojej, no jakie cieplutkie, fajnie. Zjem chlebek cały chyba, bo jestem taka głodna. Śmieszny ten chlebek.
Wycięłam trochę.
Mhm.
Ma coś w sobie, ale sto pięćdziesiąt dziewięć nie, nie jest drogo, nie?
Na pewno. Ucięła trochę.
Mhm. W końcu można usiąść, zjeść ciepło, nogi bolą. Ale dopiero zrobiłyśmy prawie czternaście tysięcy kroków. To mało. Mało kroków, za mało. Zaraz idziemy dalej zwiedzać.
Tak.
Jakie wesołe roślinki, jak się śmieją. Śmieją się roślinki. <laughs> Gdzie próbuję namówić swoją koleżankę na rejs po rzece, taki przepiękny. Ona, no może, może, bo mamy tyle do zwiedzania. Co jest piękniejszego niż siedzieć sobie w łódeczce na wodzie?
Co jest bardziej nudnego?
Ale jakie piękne, jakie cudowne. No to jest niemożliwe.
Na balet, na balet, na chłopów.
Uuu. Nie wiem, czy to pójdzie w sieć. Zaraz pokażę tutaj, jak pięknie. O, cyk. No i widziałaś, jak ładnie. Ui.
Na sam koniec wrzucę Wam tu kilka foteczek. Oczywiście musiałam sobie trochę zdjęć zrobić. Także, e, ja uważam, że mój wyjazd mi się bardzo mocno udał. Za bilety zapłaciłam dwieście siedemdziesiąt złotych w obie strony, za noclegi dwie nocki dwieście złotych w hostelu, e, kapsułowym. E, no i właśnie ta karta czterysta osiem złotych. Oczywiście pięć stówek przewaliłam na, e, różne rzeczy typu jedzenie właśnie, e, jakieś tam magnesy, pamiątki i, e, tak na dobrą sprawę na grzane winko i gorącą czekoladę. Także czy było warto? Oczywiście, że było. Wspomnienia niesamowite. Mega mi się podobało, zresztą zdjęcia mówią same za siebie, widoki niemożliwe. Zimno oczywiście, więc chodziłam prawie non-stop w kapturze z nosem czerwonym, ale, e, mogłabym to jeszcze raz powtórzyć. Także bardzo dziękuję Wam za oglądanie. E, piszcie komentarze, oczywiście z mojego cudownego ogarniania <laughs> filmików na YouTubie. Jestem chyba najlepszym na świecie ziomeczkiem, który zrobi najcudowniejszy <laughs> filmik, jak widać. Czyli bez ładu ani składu, ale jest. I mam nadzieję, że ta forma amatorskiego robienia filmików Wam przypadła do gustu, bo mi tak. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, hejka.